Cześć dzieciaki, mam na imię Agata.
Ja mam na imię Klaudia.
Na pewno nudzicie się podczas kwarantanny, dlatego z Klaudią stwierdziłyśmy, że możecie coś porobić ciekawego, na przykład z waszymi psami, które też są na pewno potwornie znudzone. Dlatego też pokażemy wam, jak nauczyć ich fajnych sztuczek.
Tak, i zamiast siedzieć przed komputerem, spożytkujcie milej ten czas i pobawcie się z waszymi psami.
Zaczynamy!
Cześć, ja nazywam się Klaudia, a to jest mój piesek Tobi. I dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób możecie ćwiczyć właśnie z Waszym pieskiem. Zacznijmy od tego, że bierzemy do ręki smakołyk i będziemy teraz prowadzić pieska. O, Tobi już jest bardzo chętny do pracy. I przy nosie tutaj bliziutko prowadzimy pieska, tak żeby podążał za smakołykiem. Możemy zrobić taki, o, obrócić go. No i na koniec dajemy mu nagrodę. Jest to bardzo proste i bardzo przyjemne ćwiczenie i właśnie uczy pieska, żeby podążał za naszą ręką. Znowu bierzemy do ręki smakołyk i robimy tak, żeby piesek za nami podążał. Tuż przy nosku. I w ten sposób możecie wszędzie, gdzie tylko chcecie, zaprowadzić pieska. Czy to do kuchni, czy do salonu, czy na kanapę, czy na przykład o, do kosza z zabawkami. I tutaj mu dać nagrodę.